I znów mówimy dzień dobry w programie Bezpieczny Biznes. Jolanta Kucharska, witam serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie naszego programu. Oto jakie tematy przygotowaliśmy na dziś. Koniec open space'ów, początek kuchni działowych, czyli jak pandemia zmienia aranżację biur. Konferencje online to dziś już za mało. Bezpieczeństwo katalizatorem rewolucji w branży eventowej będzie rozszerzona rzeczywistość i sztuczna inteligencja. Patrolowanie ulic, transport niewielkich towarów, nadzorowanie placów budowy to dopiero początek. Jaka jest przyszłość dronów w służbie security? I zaszyfrowana komunikacja oraz rozwiązania chmurowe zyskują na znaczeniu w czasie pandemii. Pandemia koronawirusa w Polsce wpływa znacząco na rynek najmu powierzchni biurowych. Zmienia się podejście firm do aranżacji biur. Do lamusa odchodzą już duże open space'y. Przestrzenie wspólne są z kolei projektowane inaczej niż dotychczas.
Do tej pory były to dość duże strefy, które były aranżowane dla całej przestrzeni biurowej. W tym momencie z, z tego, co projektujemy, bardziej to są strefy dedykowane do każdego działu, tak? Czyli mówimy tutaj, że to są mniejsze kuchnie aranżowane do poszczególnych działów. Strefy relaksu jako takiej nie do końca już um, zdarza się nam projektować obecnie. Raczej to są połączone strefy i też dedykowane do, um, do każdego, do każdego działu.
Na rynek powierzchni biurowych spojrzymy już teraz okiem eksperta i zapytamy o to, jak wygląda on z perspektywy najemcy i wynajmującego i jak będzie przy, wyglądała przyszłość tego rynku w najbliższych miesiącach. Teraz już z nami Sebastian Rączkowski, POCO Design. Dzień dobry, witamy serdecznie w programie Bezpieczny Biznes.
Dzień dobry Państwu.
Co zmieniła pandemia na tym rynku, który pan doskonale obserwuje?
Pandemia zmieniła zachowania najemców. Budynki stały się praktycznie puste z końcem marca i przez większą część kwietnia. Do biur zaczęto powracać dopiero w maju. Pandemia udowodniła, że część naszej pracy może zostać wykonywana zdalnie. A co za tym idzie, zapotrzebowanie na powierzchnię biurową, myślę, ulega właśnie na naszych oczach pewnej redefinicji. Jako POCO Design staramy się adresować ten temat na bieżąco. Widzimy, że Najemcy są zainteresowani zmianą podejścia do swoich powierzchni. I nie jest to spowodowane tylko pandemią, ona tylko katalizuje pewne procesy. Natomiast to, co zostanie w wyniku zmian zastanych w dzisiejszych czasach, myślę, że zostanie z nami na długo.
Jeśli patrzymy na ten, ten, tę część rynku z perspektywy wynajmującego, to czego dzisiaj taki wynajmujący powinien szukać? Jakich przestrzeni z perspektywy bezpieczeństwa oczywiście, bo dzisiaj to jest temat numer jeden i zadanie numer jeden dla projektantów biur i dla tych, którzy o to bezpieczeństwo pracowników w biurach muszą dbać. Jakich przestrzeni powinniśmy szukać?
Znaczy wynajmujący to ten, który wynajmuje, więc z punktu widzenia najemcy, czyli tego, który jest użytkownikiem faktycznym przestrzeni biurowej, myślę, że przestrzeń biurowa, tak jak wspominałem, no ona przestała być miejscem wykonywania faktycznej pracy. Home office udowodnił, że możemy to robić skutecznie, choć pewnie nie wszystkim on odpowiada. Natomiast biuro samo jako przestrzeń, z której korzystamy, wykonując nasze aktywności, stanie się, czy staje się przestrzenią bardziej społeczną. Ona służy podtrzymywaniu relacji biznesowych, wymieniania się doświadczeniami, dokonywania pewnych, powiedziałbym, aktywności biznesowych, których nie można wykonać zdalnie. Więc projekt, proces aranżacji przestrzeni, a także jej korzystanie, no właśnie dzisiaj zmienia się wyraźnie z naciskiem na przestrzenie wspólne, a, a, a z mniejszym, powiedziałbym, z mniejszą atencją dla stanowisk pracy, które do tej pory wyznaczały pewne standardy, jeżeli chodzi o ilość metrów kwadratowych, jeżeli chodzi o pewne ergonomiczne rozwiązania. To troszeczkę się przesuwa na korzyść, na, na korzyść, dajmy na to, przestrzeni wspólnych. Tak jak w, w materiale początkowym była informacja o, o, o dzielonych kuchniach, czy strefach spotkań, chill roomów, et cetera.
Czyli z perspektywy tego, który przestrzeń e, wynajmuje, jest najemcą, czyli zgłosił się do e, biurowca, mówi: potrzebuję u was biura. Szukamy dzisiaj takich biur, w których biurek może jest mniej, tych miejsc do pracy też może jest mniej, nie ma open space'ów, jak rozumiem, ale jest większa przestrzeń do tak zwanej integracji, tak? Czyli większa przestrzeń społeczna, kuchenna, e, użytkowa, w której ludzie nie muszą być aż tak blisko siebie?
Zdecydowanie tak. Pamiętajmy o tym, że to, jak przestrzeń biurowa wygląda w jej finalnym kształcie, jest uzależnione głównie formą wykonywania tego biznesu. Więc rzeczywiście open space'y może nie są już tak popularne, jak, jak bywały jeszcze nie tak dawno. Z drugiej strony one pozwalają zachować reżim sanitarny w postaci dystansu społecznych, które musimy czy powinniśmy wdrażać. Więc nie, nie stawię, nie skreślałbym open space'ów Jako przestrzeni faktycznych. Natomiast rzeczywiście open space dla pięćdziesięciu osób zacznie być open space'em dla trzydziestu osób, więc z tego punktu widzenia office manager czy, czy najemca no, musi być tego świadomy. Z drugiej strony home office zostanie z nami na dłużej. No, nie będziemy wykonywać stu procent naszych aktywności w domu, czy, czy w drodze, czy, czy, że tak powiem, poza przestrzenią biurową, ale też nie będziemy spędzać w biurze ośmiu godzin czy dziesięciu, jak, jak do tej pory. Więc cały design biurowy ulega pewnej redefinicji. Myślę, że idziemy w kierunku przestrzeni bardziej ludzkich, społecznych. To tak zwane z angielska social area jest, jest tego, będzie tego, że tak powiem, może nie pierwszą ofiarą, ale na pewno jako pierwszy zostanie wzięty na noże. A, a stanowiska pracy pozostaną w, w takiej czy innej formule, pewnie bardziej jako activity-based working, jako, jako praca pod kątem pewnych procesów. Także open space być może będzie ciut mniejszy albo ciut rzadszy. Jestem przekonany, że pojawi się nieco więcej gabinetów, może nie dwu- czy pięcioosobowych, ale takich, które mogą pomieścić pewien team, który zajmuje się projektem od A do Z, wychodzi i, i następuje zmiana. Więc troszeczkę inne spojrzenie na, na, na biura, na ich wnętrza niż do tej pory.
Muszę jeszcze zapytać o jedno, panie Sebastianie, o perspektywę widzenia z perspektywy osoby, która ma taką, taką powierzchnię biurową do wynajęcia, czyli właściciel takiego biurowca.
To jakby tak?
Czym on może skusić, czym może nakłonić najemcę do tego, żeby właśnie jego przestrzeń wybrał? Czy to są dobre procedury bezpieczeństwa? Czy to właśnie wiąże się z tym, żeby pracownicy wewnątrz takiego biurowca mieli poczucie bezpieczeństwa?
To zdecydowanie tak. Myślę, że pewnego rodzaju rozwiązania związane z, z pandemią, przez którą przechodzimy, one zostaną z nami na dobre. Są różne sposoby uwodzenia najemców, tak żeby wybrali ten, a nie inny obiekt. Jeżeli mówimy o, o całości budynku, to rzeczywiście lobby, hole, strefy, w których, że tak powiem, osoby postronne się mieszają z najemcami budynku, są bardzo ważne i utrzymywanie pewnego reżimu bezpieczeństwa w tych strefach jest, myślę, dla wielu najemców kluczowe. Natomiast przechodząc do, do powierzchni już swojej dedykowanej, to jest proces złożony tak jak do tej pory. Myślę, że tutaj pandemia akurat wiele rzeczy nie zmieni. To dalej będą, no, będzie dominował pewnie Excel i, i pewne parametry związane z umową najmu, które są do zaakceptowania przez najemcę lub nie. Natomiast rzeczywiście z punktu widzenia wynajmującego Taka strefa wspólna na parterach, głównie w parterach budynków, w holach ich, w, w częściach wspólnych, które dotyczą także ludzi nie będących najemcami, i zachowanie tam reżimu sanitarnego jest kluczowe.
Bardzo dziękuję. Sebastian Rączkowski, POCO Design był dziś z nami w programie Bezpieczny Biznes.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie Sebastianie, a państwa zachęcam do pozostania z nami. Za chwilę kolejne tematy. Pandemia zmienia oblicze branży eventowej również. Przyszłością ma być sztuczna inteligencja i sterowanie wydarzeniami za pomocą fal mózgowych. Konferencje online stały się już bowiem standardem. Ogłoszony w marcu w Polsce lockdown zamknął Polaków w domach, a branżę eventową odciął od klientów i zleceń. Praktycznie sto procent wydarzeń zostało natychmiast odwołanych. Agencje i ich klienci szukali rozwiązań, by nie musieć rezygnować z kontraktów i treści, jakie można zyskać dzięki uczestnictwu w konferencjach. Rozwiązaniem okazały się wydarzenia online.
Padało dużo pytań, ale jak to się robi, z czym to się je, czy to jest w ogóle możliwe i jeżeli tak, to za ile? I z biegiem czasu widzimy, że klienci, otrzymując też kompleksowe i takie profesjonalne narzędzia, edukują się w tym zakresie i tych wydarzeń zlecają coraz więcej, ale też dużo bardziej świadomie o nie proszą i one są coraz częściej, że tak powiem, pożądane.
Z najnowszego badania przeprowadzonego przez Everitum oraz Kike Events wynika, że aż osiemdziesiąt siedem procent polskich firm chce mieć możliwość uczestniczenia w wydarzeniach online i ich organizowania. Do sieci przeniosły się największe polskie wydarzenia targowo-konferencyjne. Nie tylko one sprawdzają się w wersji internetowej, coraz więcej szkoleń i kursów zawodowych można skończyć zdalnie.
Główną wykorzystywaną funkcją stały się certyfikaty. Oznacza to, że te webinary są wykorzystywane do już takich bardzo certyfikowanych szkoleń. Uczestnicy oczekują potwierdzenia nabytych umiejętności. No i te, naszym zdaniem, te wszystkie płatne właśnie webinary, które dotyczą merytoryki, są najbardziej ważne na chwilę obecną.
Rynek szkoleń i konferencji online będzie nadal rósł. Badani przez Polski Instytut Ekonomiczny doceniają oszczędność czasu czy szansę na dołączenie do wydarzenia z każdego miejsca na świecie. Dużym plusem jest to, że uczestnictwo w wydarzeniu można połączyć z pracą. Nowoczesne eventy online dystrybuują treści na zasadzie V O D, czyli działają jak wideo na życzenie. Przyszłością jest sztuczna inteligencja i rozszerzona rzeczywistość.
Bardzo dużo nowych technologii. One były oczywiście znane już dotychczas i były szeroko wykorzystywane, aczkolwiek tutaj zyskały nowe życie i, i dają dużo większe możliwości. Głównie mówimy o wirtualnej rzeczywistości V R i rozszerzonej rzeczywistości, czyli A R. W tym pierwszym przypadku dajemy uczestnikom możliwość tak naprawdę przeniesienia się w przestrzeń, którą dla nich przygotowaliśmy.
Co daje naprawdę ciekawe doznania. Wręcz nawet wiele badań traktuje o tym, że ludzie, którzy zakładają okulary V R-owe po intensywnym, że tak powiem, udziale w jakimś wydarzeniu, po zdjęciu tych okularów często twierdzą, że to, co się działo w tym V R-ze, było fajniejsze, ciekawsze i bardziej rzeczywiste niż to, co jest na żywo.
Stowarzyszenie Branży Eventowej szacuje, że wartość tego rynku w Polsce sięga trzech miliardów złotych. Branża generuje około dziesięć procent polskiego P K B. Tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku w spotkaniach w kraju i za granicą uczestniczyło szesnaście milionów osób. Przy ich obsłudze pracowało około trzydziestu tysięcy osób. W samej branży targowej zatrudnienie szacowane było na ponad sto tysięcy pracowników. Polacy powinni skupić się na tworzeniu oprogramowania i aplikacji dla dronów, a nie na samych maszynach. Tak mówią eksperci. Czy rynek security także czeka na nowe funkcje dla bezzałogowców? O tym za chwilę. Zostańcie Państwo z nami.